Najbardziej skorumpowany nauczyciel, jakiego widziałem, próbował zniszczyć mi życie. W naszej szkole obowiązywała zasada losowych kontroli szafek, teoretycznie po to, by pilnować porządku, ale praktycznie była to broń w rękach dyrekcji. Nigdy się tym nie przejmowałem, dopóki nie podrzucili mi czegoś, co mogło mnie złamać. Zbliżał się tydzień wyborów na przewodniczącego samorządu, a ja prowadziłem w każdym sondażu nad Arkiem, synem członka rady szkoły, który myślał, że wszystko mu wolno. Im bliżej głosowania, tym bardziej był zdesperowany. W dzień wyborów zobaczyłem, jak kręci się przy mojej szafce, a kiedy zauważył, że go obserwuję, odskoczył jak oparzony. Nie spodziewałem się, że za chwilę całe moje życie runie. Podczas pierwszej lekcji do klasy wszedł dyrektor Kaczmarek, znany z tego, że nie cofa się przed niczym, kiedy chce kogoś ukarać. Wskazał mnie i oznajmił, że czas na losową kontrolę szafki. Serce waliło mi jak młotem. Otworzył drzwiczki i od razu na wierzchu, tuż obok mojego podręcznika, leżała metalowa piersiówka pełna alkoholu. Zamarłem. To nie było moje. Ale dyrektor tylko pokiwał głową i powiedział, że wyjaśnię to na rozprawie dyscyplinarnej. A obok, niby przypadkiem, stał Arek, teatralnie udając szok i współczucie. „Stary, nie wiedziałem, że masz problem z alkoholem”, rzucił głośno tak, żeby cała klasa słyszała. W gabinecie dyrektora czekał już gotowy dokument o moim zawieszeniu. Tusz dosłownie jeszcze nie wysechł. 3 dni zawieszenia, usunięcie z wyborów, koniec marzeń. Prosiłem o sprawdzenie monitoringu, błagałem, ale Kaczmarek tylko uśmiechnął się pod nosem. Mama przyjechała, wściekła i zdezorientowana, ale dyrekcja opowiadała jej bajki o moim uzależnieniu. Byłem bezsilny. Wybory odbyły się tego samego dnia, moje nazwisko zniknęło z listy, a Arek wygrał bez problemu. Przez 2 tygodnie próbowałem wszystkiego. Odwołań, rozmów, pisania do rady szkoły, ale nikt mnie nie słuchał. Wszyscy mieli związane ręce, bo ojciec Arka ciągnął za sznurki. Już miałem się poddać, kiedy los podsunął mi sprzymierzeńca w najbardziej nieoczekiwanej osobie. Pan Wróbel, starszy woźny, zatrzymał mnie po lekcjach i drżącymi rękami podał mi swój stary telefon. „Widziałem, jak Arek majstrował przy twojej szafce”, wyszeptał. Okazało się, że nagrał wszystko, bo coś mu nie pasowało. Na filmie widać było wyraźnie twarz Arka, jak wyciąga piersiówkę i wsuwa ją do mojej szafki, upewniając się, że nikt go nie obserwuje. Miał pecha, bo obserwował go woźny z mopem w ręku. Nie czekałem ani chwili. Wpadłem prosto do biura nadinspektor Nowickiej, przerywając jej spotkanie. Sekretarka próbowała mnie zatrzymać, ale już odtwarzałem nagranie na głos. Na jej twarzy pojawił się lodowaty grymas. „To poważne przestępstwo”, powiedziała, chwytając za telefon. „Podrzucanie alkoholu, manipulacja wyborami, spisek. Za to ktoś odpowie”. Następnego ranka policjanci weszli na lekcję Arka i zakuli go w kajdanki na oczach całej klasy. Jego ojciec musiał w ciągu 2 godzin podać się do dymisji z rady szkoły, a dyrektor Kaczmarek zniknął ze stanowiska kilka tygodni później, niby na wcześniejszą emeryturę. A ja? Wróciłem do szkoły jako ten, który udowodnił, że nawet największa korupcja może runąć, jeśli ktoś ma odwagę walczyć.